Siemanko, tu Filip Głodek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy przygotowywać wegetariańskie danie.
What?
Zdziwiliście się, co? No wiadomo, że tak, bo kojarzy się z mięsem. Wiecie, co wymyśliłem? Zielone danie, czyli spaghetti z cukinii z dodatkami. Co wy na to? Najpierw sparzymy sobie zielony groszek oraz fasolkę szparagową. Skąd ten pomysł na zieloną dietę? Otóż w tym roku chciałbym się trochę odchudzić. Dobra, zabieramy się do groszku cukrowego. No i teraz, proszę Państwa, <clears throat> coś mi troszkę w gardle mi coś zaschło, ale damy radę. Woda już zaczyna wrzeć. Wrzucamy groszek oraz fasolkę na wrzącą wodę, dosłownie na dwie minuty. A w międzyczasie pokroję warzywa, które nie są zielone, ale wspomagają zieloną dietę. Na czym polega zielona dieta? Otóż można jeść rzeczy, które są zielone. Zielone warzywa, zielone owoce, a dodatkowymi sytuacjami w tym przypadku właśnie jest czosnek i cebula, które podbijają ten smak. Nie jest łatwo dla mnie wytrzymać na tej diecie, ponieważ jak wszyscy dobrze wiecie, jestem yy, mięsożerny. No ale tutaj yy, moja kreatywność nabrała yy, wielkiego rozpędu. Przelewamy całą sytuację i delikatnie przelewamy to wszystko zimną wodą. Zmieniamy patelnię. Głodek zawsze przygotowany. Chciałem wam zagrać, no ale jednak ugotuję tylko. W zielonej diecie nie do końca można smażyć, ale ja tutaj robię wyjątki i akurat do tego dania delikatnie, dosłownie delikatnie wrzucam to na patelnię. Do tego wszystkiego wrzucam czosnek. No i nadeszła pora na naszą cebulę. Ja zawsze płaczę, kiedy, kiedy obieram cebulę, także pro tip dla was, moi mili, nakładamy okularsony, żeby po prostu nie płakać, nie? Ciach, ciach. Pamiętajcie, zawsze jak gotujemy, porządek przede wszystkim, czyli gotujemy, sprzątamy od razu, coś kroimy, sprzątamy od razu. Ciach, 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 ciach. Na patelnię. Cyk. No i widzicie, dzięki temu nie płaczę, a tak normalnie miałbym już łzy w oczach. Mogę sobie normalnie Wąchać, niuchać. Przygotowuję obiad mniej więcej dla czterech osób. Dwie cebule, jedna główka czosnku. Ta woń tutaj przychodzi do mnie elegancko. Cała cebula skrojona, także okulary mogę zdjąć, a założyć czapkę. Następna potrzebna jest nam cukinia i obieraczka. Do wyrzynania obieramy tak jakby cukinię i powstają takie paseczki.
Two hours later.
Wydaje mi się, że taka jedna cukinia obrana w takie paseczki wystarczy na jedną osobę, jako jedna porcja makaronu. Obieramy cukinię do momentu, gdy pojawią się nasiona. Zobaczcie sami, powstał już taki makaron. Dorzucamy to czosneczku i cebuli. I dalej cukinia. Pewnie dziwicie się, dlaczego obieram cukinię razem ze skórą. Otóż w skórze wszystkich warzyw, nie tylko cukinii, znajduje się najwięcej łakoci i witaminy. Już mam tutaj na finiszu ostatnią cukinię. Reszta elegancko dochodzi na patelni. Jak zwykle porządek, polerka, deseczki, nożyka. I tak trzeba podtrzymać tą cukinię, jak już jest razem ze wszystkim, około trzech czterech minut na patelni, na średnim ogniu, żeby nie spalić też tych, tych yy, jakby to nazwać, tych kawałków cukinii po prostu, nie? To są kawałki cukinii, które tymi ręcyma zrobiłem, także nie spalmy tego. Jeszcze raz przerzucę całą cukinię z czosnkiem, cebulą. I teraz punkt kulminacyjny. Dorzucam do tego wszystkiego sytuację pod tytułem groszek i fasola. Pytacie się, Głodku, czy to wszystko? A ja wam odpowiadam, otóż nie. Dalej zmniejszamy ogień na minimalny i zostawiamy sobie to wszystko razem, żeby to przeszło wspólnymi smakami. W międzyczasie Wjeżdża moździerz.
Wow.
Moździerz jest to urządzenie, w którym trzemy zioła. W naszym przypadku są to zioła dalmatyńskie. Mam tutaj szałwię, mam tu rozmaryn, bazylię, tymianek i to wszystko będzie wjeżdżało, proszę Państwa, do moździerza. Dodamy odrobinę oleju i zrobimy z tego taki sosik a la pesto. Kolejną zasadą zielonej diety jest nieużywanie soli. Ja zastępuję sosem sojowym i to o obniżonej zawartości soli. Delikatnie łyżeczkę do środka i teraz to wszystko razem ucieramy. Dodaję do tego odrobinę oleju i sześć orzeszków pistacjowych. W międzyczasie trzeba przemieszać nasz wspaniały makaron i dalej ugniatamy wszystko razem. I mamy wszystko gotowe. Pachnie obłędnie, z moździerza prosto do talerza. I teraz zostawiamy to wszystko jeszcze, żeby przeszło to naszymi ziołami. Doprawię jeszcze odrobinę sosem sojowym. Myślę, że ta miseczka będzie idealna. I proszę Państwa, to się teraz dzieje. Dodamy do tego jeszcze trochę kiełków słonecznika, zupełnie surowych. Jeden orzeszek pistacji. Zgniatamy nożem w ten sposób. Cyk. Dajemy na górę. Ostatnia sytuacja jest to sos hoisin w minimalnej ilości. Na samą górę dwie, trzy kropki i na sam koniec owoc, czyli limonka na samą górę. I piękne danie, pożywne, pełne energii jest już gotowe. I zajadaj ta wariaciki, elo!